Rodzina trzydzieści trzy. Tydzień czwarty. Powołani do służby i ewangelizacji, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. Z Ewangelii Świętego Jana. Dzień trzeci. Posłani do ewangelizacji. Zesłanie Ducha Świętego. Duch, który działa w Kościele. Modlitwa, jedność i rozeznawanie. Rozważanie dnia. Modlitwa i rozeznanie. Jeżeli jest w nas gotowość, aby zawołać do Boga: oto my, poślij nas. Jeśli mamy ten fundament, którym jest doświadczenie miłości Boga Ojca, jeśli mamy serca zwrócone ku Ojcu i wielbiące Ojca, jeśli mamy świadomość, że jesteśmy posłani do służby i ewangelizacji, to tym, czego nam teraz najbardziej potrzeba, jest modlitwa i rozeznanie. Tym, co dla nas najważniejsze, jest wołanie o Ducha Świętego, który da nam moc oraz mądrość w rozeznawaniu darów, talentów i charyzmatów, którymi mamy służyć. Pokusa. To jest bardzo ważny moment i wielkie zadanie, ponieważ, jak przypominają i ostrzegają ojcowie Kościoła i święci, człowiek, który chce czynić dobro, nie będzie kuszony do zła, lecz do innych form dobra, które mają go odciągnąć od tego konkretnego dobra, które jest jego najważniejszym zadaniem. Dobre rozeznanie, pierwszeństwo modlitwy i jedność z Kościołem. Co możemy zrobić, aby dobrze rozeznać, w jaki sposób służyć i ewangelizować? Po pierwsze, dawajmy zawsze pierwszeństwo modlitwie, aby Boże światło miało do nas cały czas dostęp. Wzywajmy Ducha Świętego, prosząc Go o dar rady i mądrości. Po drugie, działajmy zawsze w posłuszeństwie i jedności z Kościołem. W ten sposób nigdy nie zbłądzimy. W jedności z Kościołem to znaczy w jedności z księżmi biskupami oraz z kapłanami. To jest termometr prawdziwej służby i ewangelizacji. Jeśli nie potrafimy służyć w jedności i posłuszeństwie, to znaczy, że nie prowadzi nas Duch Święty. Konkretnym wyrazem takiej jedności jest korzystanie ze stałego spowiednika oraz kierownictwa duchowego. Warto tutaj wspomnieć, że w Kościele nie ma czegoś takiego jak indywidualne rozeznanie. Nie zawsze mamy możliwość korzystania z kierownictwa, ale niewątpliwie powinniśmy takiej opieki duchowej poszukiwać i jej pragnąć. W jedności z Kościołem to znaczy także w zgodzie ze Słowem Bożym oraz nauką Kościoła.
Dlatego tak ważne jest, aby codziennie rozważać Słowo Boże i aby zgłębiać naukę Kościoła. W jedności z Kościołem to znaczy także we wspólnocie. Służba i ewangelizacja, których sercem jest miłość, mają swoje źródło w Bogu, który jest wspólnotą osób. Dlatego zarówno rozeznawanie, jak i sama służba oraz ewangelizacja rozwijają się najowocniej we wspólnocie. Nasze wspólnoty. Pierwszą naszą wspólnotą jest małżeństwo i rodzina, drugą jest parafia. Często jednak potrzeba jeszcze tej trzeciej wspólnoty, która realizuje charyzmat, jaki został też złożony w naszych sercach. Znaleźć taką wspólnotę wśród grup i dzieł, które Pan Bóg wzbudził w Kościele, to może być jedno z naszych konkretnych zadań po tych rekolekcjach. Czwarta możliwość. Jest jeszcze jedna możliwość. Być może Pan Bóg zaprosi nasze małżeństwo do zapoczątkowania nowego ruchu, inicjatywy lub dzieła. Szczególnie w obszarze działalności świeckiej potrzeba nowych ruchów, inicjatyw, fundacji czy stowarzyszeń, które będą odpowiedzią na palące, konkretne problemy społeczne. Wiemy dobrze, ile jest wokół nas cierpienia. Objęcie konkretnego z takich cierpień swoją troską jest realizacją duchowego ojcostwa i macierzyństwa. Przyjdź, Duchu Święty, i zapal w nas ogień Twojej miłości. Przyjdź, Duchu Święty, i poślij nas do służby w Kościele i świecie. Przyjdź, Duchu Święty, i prowadź nas do ewangelizacji. Pytania do osobistej refleksji. Pytanie pierwsze. Czy w swoim życiu, a szczególnie w dziedzinie służby i ewangelizacji, stosujesz zasadę pierwszeństwa modlitwy? W czym to się objawia? Na przykład, czy modlisz się, zanim zaczniesz jakąś pracę, zadanie? Pytanie drugie. W jaki sposób rozeznajesz decyzję w swoim życiu duchowym? Czy masz wspólnotę, kierownika, stałego spowiednika? Czy odwołujesz się do nauczania Kościoła? Pytanie trzecie. Czy wykorzystujesz swoje zasoby, talenty i doświadczenia w służbie Bogu i bliźnim? A może nosisz już w sercu pragnienie większego zaangażowania się w służbę i ewangelizację? Porozmawiajcie o tym w rodzinie. Jeśli chcesz, zanotuj swoje odpowiedzi w swoim rekolekcyjnym dzienniku. Zadanie dnia. Poszukajcie w internecie ruchów, wspólnot oraz inicjatyw kościelnych i społecznych zajmujących się obszarami, które są wam bliskie. Zróbcie sobie mapę i porozmawiajcie o tym, gdzie ewentualnie widzielibyście swoje zaangażowanie. A może czujecie się pociągnięci do roli twórców czegoś nowego?
Świadectwa i refleksje małżonków. Łukasz i Agnieszka. Jednym ze sposobów dawania świadectwa w dzisiejszym świecie jest niereagowanie złem na zło. Prawdopodobnie każdy może sobie tutaj znaleźć swój własny sposób na takie sytuacje. Dla mnie takim sposobem, po który sięgam, jest spontaniczna modlitwa za tę osobę, która czyni jakieś zło. Uwielbiam Boga w tej osobie, ponieważ wierzę, że w każdym człowieku jest potencjał dobra, który został nam dany przez Boga. Taka modlitwa za tę osobę często prowadzi do tego, że dostrzegam w niej dobro i zaczynam inaczej na nią patrzeć. Te osoby trudne są nam w jakiś sposób zadane. Czasami się mówi, no to teraz pozostała nam już tylko modlitwa. W tym zdaniu jest tyle beznadziei, a przecież modlitwa jest najpotężniejszą duchową siłą oddziaływania. Nie tylko modlitwa, lecz aż modlitwa. Jeśli wierzymy, że Bóg jest jednocześnie dobry i wszechmogący, to modlitwa jest najlepszym, co możemy zrobić. Oddać tę sprawę czy osobę Jemu. Jest taka pokusa, aby nie uwierzyć w siłę modlitwy. Przez modlitwę możemy siać tyle dobra, że nawet sobie tego nie wyobrażamy. Jest jeszcze jeden ważny aspekt. Jeśli jest ktoś, kto jest dla nas trudny, to jest przestrzeń dla nas, żebyśmy my się zmieniali. Jest to okazja do ścierania swojego ego, zwalczania egoizmu i do tego, żebyśmy uczyli się dostrzegać dobre strony tego człowieka, bo zawsze takie są. Korzystajmy z tej przestrzeni. Jeśli na naszej drodze jest postawiony ktoś trudny, to jest on dla nas zadaniem. I my możemy się zmienić dzięki temu i ta osoba może się zmienić dzięki naszemu świadectwu. Irek i Litka. Mówi Irek. Wspólnie z żoną jesteśmy we wspólnocie świętej rodziny. W akcie oddania, który często odnawiamy, jest jedno zdanie, które cały czas brzmi w moim sercu. Mówi ono, że jako małżonkowie jesteśmy posłani do rodzin, że mamy pomagać tym rodzinom, tym małżeństwom, do których zostaniemy posłani. Wyobrażałem sobie, że może sąsiadce mam pomóc albo koledze z pracy. I kiedyś przy większej okazji zapytałem jednego z księży posługujących w naszej wspólnocie, do jakich rodzin jesteśmy posłani? A on odpowiedział, jak to do jakich? Do wszystkich. Od tamtej pory patrzę na to szerzej. Staramy się świadczyć swoim życiem, modlić się za małżeństwa i rodziny oraz być otwartym na potrzeby innych, te materialne i nie tylko. Mówi Litka. Bycie we wspólnocie jest ogromnym bogactwem. Przede wszystkim bardzo dużo otrzymaliśmy od małżeństw, które podzieliły się z nami swoim świadectwem życia. Nieocenioną wartością są te świadectwa, te chwile, które spędziliśmy z małżeństwami, z małżonkami starszymi od nas stażem, którzy mieli odwagę mówić o ogromnych trudnościach w swoim małżeństwie i o problemach ze swoimi dziećmi.
Świadectwa innych małżonków dały nam odwagę, aby dzielić się swoim świadectwem, ale też do tego, aby służyć. Przede wszystkim własnej, a później każdej innej rodzinie. Dziękujemy Bogu za to, że taką służbę możemy pełnić. Jak to w praktyce przełożyć na codzienność? Ćwiczenia duchowe. Oto propozycje prostych duchowych praktyk. Zakładamy, że jest już w tobie pragnienie służby i ewangelizacji. Jeśli jednak nie czujesz jeszcze w sercu takiego zaproszenia, nic straconego. Wystarczy modlitwa do Ducha Świętego. Pamiętaj, co mówi Słowo Boże. To Bóg jest w nas sprawcą chcenia i działania zgodnie z Jego wolą. Z listu do Filipian. Duch Święty jest specjalistą od rozpalania Bożych pragnień. Jeśli masz już w sercu pragnienie służby, ale nie wiesz jeszcze, do czego konkretnie Pan Bóg cię wzywa, pamiętaj, że zawsze, każdego dnia możesz rozwijać i ćwiczyć dwa najpotężniejsze środki ewangelizacji, którymi są dobre słowo, modlitwa i czyny miłości bliźniego. Czy nie sądzisz, że twoje życie rodzinne jest cudownym poligonem do ćwiczenia tych środków ewangelizacji? W przejściu od pragnień do konkretnej formy służby niezwykle ważnym etapem jest rozeznawanie. Może on się dokonać z pomocą twojego kierownika duchowego, spowiednika lub zaprzyjaźnionego kapłana. Jeśli jednak nie masz możliwości poprosić o taką pomoc żadnego ze znanych sobie kapłanów, możesz też napisać do nas na adres e-mail kontakt małpa rodzina trzydzieści trzy kropka p l. Wspólna modlitwa męża i żony. Przez moc sakramentu chrztu przyjdź, Duchu Święty. Przez moc sakramentu bierzmowania przyjdź, Duchu Święty. Przez moc sakramentu Eucharystii przyjdź, Duchu Święty. Przez moc sakramentu małżeństwa przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty, i rozpal w nas pragnienie służby oraz ewangelizacji. Przyjdź, Duchu Święty, i daj nam mądrość w rozeznaniu formy, w jakiej mamy służyć i ewangelizować. Przyjdź, Duchu Święty, z darem posłuszeństwa i jedności z Kościołem. Przyjdź, Duchu Święty, i daj nam moc do bycia odważnymi świadkami Jezusa i Jego Ewangelii. Amen. Na koniec zabierz słowo. Weź ze sobą to jedno zdanie, które Bóg wypowiedział do ciebie. Rozważaj je w sercu i powtarzaj wielokrotnie aż do następnego rozważania, aby wniknęło jak najgłębiej do twojej duszy. Gdy Duch Święty zstąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami. Z Dziejów Apostolskich.